W tym odcinku porozmawiamy o ochronie zbóż jarych. Pani Diano, jakie środki ochrony roślin powinniśmy zastosować w ochronie zbóż jarych?
Do prawidłowego rozwoju zbóż jarych niezbędne jest, aby plantacja również była wolna od chwastów, ponieważ młode rośliny muszą konkurować o składniki pokarmowe, o wodę, której w tym okresie ostatnimi laty bardzo brakuje. W zbożach jarych również zapobiegamy występowaniu chorób, regulujemy łan oraz zwalczamy szkodniki. Zabiegi te są niezbędne do prawidłowego rozwoju roślin, a co za tym idzie zwiększenia plonu i podniesienia jego jakości.
Marcin, jakie preparaty nam polecisz?
Mogę zaproponować na przykład Axial Complete Pack. Stosujemy go od czwartego liścia rośliny uprawnej do fazy pierwszego kolanka rośliny uprawnej w dawce od 0,67 do 1,3 litra na hektar. Zwalcza takie chwasty jak miotła zbożowa, niezapominajka polna, owies głuchy, przytulia czepna. Podobnym produktem jest Puma Universal, dawka od 1 do 1,2 litra na hektar. Zwalcza chwasty takie jak chwastnica jednostronna, miotła zbożowa, owies głuchy, włosiniec, wyczyniec polny. Camaro w dawce 0,4-0,6 litra na hektar do zwalczania takich chwastów jak maruna bezwonna, przytulia czepna, rumian i wiele innych dwuliściennych. Gold, dawka 1 litra na hektar, zwalcza m.in. chwasty rumianowate, przytulię czepną i pozostałe chwasty dwuliścienne. Posiada rejestrację we wszystkich zbożach ozimych i jarych. W ofercie znajdziemy również całą rodzinę chwastoksów, Chwastox Turbo, Trio, Extra oraz Chwastox D.
Czy powinniśmy zaprawiać zboża jare?
Jak najbardziej podstawowym zabiegiem, od którego rozpoczyna się uprawę zbóż jarych, jest zaprawianie nasion. Rośliny już w początkach wzrostu narażone są na porażenie grzybami, które znajdując się w glebie i na materiale siewnym. Młode siewki są podatne na czynniki chorobotwórcze, a ich zdrowotność bezpośrednio wpływa na wielkość i jakość plonu. Zaprawianie materiału siewnego pozwala zwalczać wiele chorób zbóż, dlatego powinniśmy stosować kwalifikowany materiał siewny.
A czy jest różnica w ochronie zbóż jarych i ozimych?
Zboża jare atakowane są przez te same choroby i szkodniki, które występują w formach ozimych. Różnicą jest jedynie długość okresu, w którym zboża narażone są na ich szkodliwe działanie. Na oziminach mogą bytować dłużej, już od jesieni. W przypadku zbóż jarych ten czas jest krótszy. Patogeny atakują na wiosnę od momentu wysiewu ziarna. To, że mają mniej czasu na ekspansję, nie oznacza, że można je lekceważyć. Zwłaszcza w dogodnych dla nich warunkach do rozwoju. Zboża jare borykają się z występowaniem presji chorób. Mączniaka prawdziwego, rdzy brunatnej, rdzy żółtej, rdzy źdźbłowej, septoriozy paskowanej liści, septoriozy plew, brunatna plamistość liści, rdza jęczmienia, rdza karłowa owsa, plamistość siatkowa jęczmienia, pasiastość liści jęczmienia, fuzarioza i czerń kłosów. Są to choroby, które występują w zbożach jarych.
Diano, powiedz, w jakich terminach stosujemy fungicydy?
W łanach o dobrej zdrowotności, gdy panuje sucha wiosna, jeden zabieg fungicydem powinien nam wystarczyć w fazie od drugiego kolanka do pełni strzelania w źdźbło, czyli BBCH 32-35. Mokra wiosna, tutaj zalecamy raczej dwa zabiegi. Pierwszy zabieg w fazie pierwszego, drugiego kolanka, czyli BBCH 31-32, razem z regulatorem wzrostu. Drugi zabieg natomiast wykonujemy w fazie liścia flagowego, głównie jest to pszenica, lub krótko przed kłoszeniem, jeśli chodzi o jęczmień. Przy niewielkiej presji chorób jeden zabieg w fazie liścia flagowego, czyli BBCH 45-49 na ochronę górnych liści i kłosa powinien nam wystarczyć. Natomiast przy widocznej wczesnej presji chorób zabieg najpóźniej wykonujemy do fazy drugiego kolanka. Drugi zabieg wykonujemy w zależności od stanu rośliny i dalszego przebiegu pogody.
A co z regulacją łanu?
Na ogół właściwym terminem wykonania zabiegu regulacji przypada w czasie, kiedy występuje deficyt wody, a nawet doskwiera susza. Z tego też względu bywa on często pomijany. Tymczasem należałoby rozważyć jego wykonanie nieco wcześniej niż w fazie pierwszego kolenka, zanim zboża zaczną odczuwać występujące w tym czasie braki wody. U zbóż jarych wegetacja przebiega dosyć szybko i tak naprawdę jest to kwestia przesunięcia zabiegu o kilkanaście dni wcześniej oraz wygospodarowania czasu na jego przeprowadzenie.
A na co powinniśmy zwrócić szczególną uwagę przy regulacji łanu?
Zwrócić uwagę trzeba na panujące temperatury, które mogą być nie tylko za wysokie, ale także za niskie. Preparaty zastosowane we wczesnej fazie wzrostu zbóż jarych poprawiają ich krzewienie oraz działają usztywniająco.
A kiedy możemy rozpocząć zabiegi regulacyjne?
Najwcześniej, bo od początku wzrostu zbóż, czyli BBCH 12-14, można stosować preparaty oparte na chlorku chloromekwatu, czyli CCC. Użyte we wcześniej fazie dają najlepsze efekty regulacji, hamują wzrost pędu głównego i poprawiają krzewienie. Preparaty oparte na CCC zastosowane w późniejszym terminie, czyli BBCH 31-35, działają już typowo skracająco. Optymalne temperatury podczas zabiegu to 10 stopni. Jeśli obniży się po wykonaniu zabiegu, nie wpłynie to na skuteczność preparatów, ponieważ te działają w temperaturach w przedziale od 5 do 25 stopni. Etylu stosuje się od fazy końca krzewienia do całkowicie wykształconego liścia flagowego, czyli BBCH 29-39. Chociaż zaczyna on działać w około 5 stopniach, to faktycznie proces skracania zaczyna się wraz ze wzrostem temperatury, czyli gdzieś około 8 stopni. I tutaj przy tej substancji aktywnej ważne jest to, żeby świeciło słońce, ponieważ mamy lepszy efekt wchłaniania. Preparaty natomiast zawierające etefon stosuje się w fazie strzelania w źdźbło, czyli tej późniejszej BBCH 31-37. Głównie jest to preparat dedykowany dla jęczmienia.
Zabiegi w jęczmieniu możemy opóźnić do momentu grubienia pochwy liściowej liścia flagowego. Po etefon sięgamy również, gdy temperatura przekroczy 10 stopni Celsjusza. Jeśli stosowany jest, gdy temperatury dochodzą do 23 stopni Celsjusza, może on wykazywać słabsze działanie. Dlatego wraz z postępującym ociepleniem w ciągu dnia zabieg regulacji najlepiej jest przeprowadzić w godzinach wieczornych.
Marcin, powiedz nam, jakie produkty mógłbyś polecić?
Tak, mogę polecić na przykład antywylagacz płynny zawierający substancję aktywną CCC w dawce 0,92 litra na hektar. Kolejny produkt to Next zawierający substancję aktywną Trinexapac etylu do stosowania w dawce 0,5-0,8 litra na hektar. I ostatni Grassrooter zawierający substancję aktywną etefon w dawce 0,75 1 litra na hektar.
Zapraszamy Państwa do obejrzenia kolejnych filmów dotyczących ochrony zbóż ozimych, jarych i kukurydzy.